Uwaga, kolejny temat dla klasy czwartej, mianowicie skala na planach i mapach. Wiemy już, znamy pojęcie skali, znamy rodzaje skali, natomiast teraz przechodzimy do skali, która jest bardzo często stosowana na różnych przedmiotach, czyli połączenie mamy tutaj matematyki z geografią, z przyrodą. Skala na planach i mapach. Słuchajcie, gdybym była w szkole, to pierwsze kroki, które byśmy zrobili, to byśmy poszli po mapę, prawdziwą mapę, dużą, do pani z przyrody. Niestety tutaj nie mam takich warunków, ale znalazłam atlas, więc popracujemy z atlasem. Słuchajcie, raz, że w atlasach, na mapach, na planach miast spotkacie się z taką skalą, którą zaraz pokażemy. A dwa, jeśli ktoś będzie chciał zostać architektem, projektantem wnętrz, to wtedy również musi mieć skalę opanowaną, więc gdzieś to jest tutaj nam potrzebne. O jaką skalę tutaj będzie chodziło, jak myślicie? Będziemy tutaj pracować na skali pomniejszającej, czyli będą tutaj wartości takie 1 do na przykład 300 tysięcy. Jeśli chodzi o mapy, to jest to już bardzo, bardzo zmniejszona rzecz, czyli to oznacza, że obiekt został zmniejszony 300 tysięcy razy. Jaka to jest skala? Ta skala jest skalą liczbową, bo tutaj mamy trzy rodzaje. Na mapach możemy się spotkać ze skalą liczbową, z niej przechodzimy na mianowaną i zaraz to sobie zrobimy. I jeszcze spotkacie się z podziałką liczbową. Ja to zaraz pokażę na mapie. Popatrzcie, mamy tutaj mapę Polski i zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj skalę liczbową podaną 1 do 4 milionów 500. Natomiast możemy sobie już różne skale pooglądać. Zobaczcie już mapę Europy i tutaj mamy, Polska jest już dużo mniejsza od tej, ja to troszeczkę rozciągnę i zobaczcie, jaka tu jest skala. 1 do 25 milionów. Co to oznacza? Że obiekt został zmniejszony aż 25 milionów razy. Na tych mapach, które pokazałam, mamy właśnie skalę podaną liczbową. Dobrze, nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać, ale zobaczcie tak. Mamy mapę Australii i zobaczcie tak, skalę liczbową podaną 1 do 50 milionów, a tutaj mamy taką kreseczkę, wartości na niej porozpisywane i zobaczcie, 0, 500, 1000 i obok informacja, że 1 centymetr to jest 500 kilometrów.
Tu już jest przejście na skalę mianowaną, dlatego że jeśli dokładamy i przechodzimy z skali liczbowej na skalę mianowaną, dodajemy tutaj miana, czyli jednostki. Czyli mamy tutaj trzy rodzaje, zobaczcie, skala liczbowa, podziałka liczbowa i skala mianowana. Z tej czasami w zadaniach jest podana tylko ta rozpiska. Z niej trzeba będzie odczytać, jaka jest skala. Ale zobaczcie, kiedy jest proste. Tutaj ten odcinek to jest 1-centymetrowy od 0 do 500. W związku z czym mamy, że 1 centymetr to jest 500 kilometrów. Czyli zobaczcie, załóżmy, że mamy skalę 1 do 300 tysięcy. Jest to skala liczbowa. Co ona nam oznacza? Bo my tak mówimy 1 do 300 tysięcy. Słuchajcie, to znaczy tak, zawsze robimy to w ten sposób. To znaczy, że 1 centymetr na tej mapie, na mapie to 300 tysięcy centymetrów w terenie, czyli w rzeczywistości. Trzeba sobie to tak zawsze wyjaśnić, wytłumaczyć. 1 centymetr na mapie to 300 tysięcy centymetrów w terenie. Jednostkę centymetrową możemy sobie spokojnie uprościć, czyli już teraz przechodzimy sobie na skalę mianowaną, czyli dokładając jednostki mamy już skalę mianowaną. I teraz, żeby sobie to uprościć, to te centymetry zamieniamy sobie na metry, a potem na kilometry. Pamiętacie, ile metr miał centymetrów? 100. W związku z czym obcinam tutaj te dwa zera i mam 3000 metrów. A gdy obetnę jeszcze 3, czyli w sumie, żeby przejść do kilometrów 5, mam 3 kilometry. Czyli co to oznacza? Zobaczcie, 1 centymetr na mapie to 3 kilometry w rzeczywistości, czyli w terenie. Gdy do tego dojdziemy, to już jest potem bardzo proste obliczenia są na zadaniach. Zobaczmy na konkretnym przykładzie. Mapa Polski i słuchajcie, nie widać tutaj, ale skala jest taka. 1 do 2 milionów 300 tysięcy. Czyli jeszcze raz. Nie. Muszę zmazać i się oddalić.
Słuchajcie, wzięłam taką mapę Polski i na samym dole tutaj mam napisaną, że jest ona wykonana w skali 1 do 2 milionów 300 tysięcy. Słuchajcie, pierwszy krok, co to oznacza? Widzę tą skalę i wiem, że 1 centymetr na mapie, popatrzcie, ja nic nie robię innego, jak tylko dopisuję wyrazy. 1 centymetr na mapie to tyle centymetrów w terenie, czyli w rzeczywistości. Słuchajcie, nic tu innego nie zrobiłam, jak tylko dopisałam wyrazy. Co teraz robię? Zamieniam sobie te centymetry, jak najlepiej przejść do kilometrów, czyli zobaczcie, na metry obcinam 2 zera, tu bym miała metry, a jeśli mam jeszcze 3 zera do obcięcia, to ja je obcinam i będę miała kilometry. Czyli tak, gdybym chciała przejść na metry, to będę miała 23 tysiące metrów, zobaczcie, tylko te dwa zera, a gdy chcę przejść na kilometry, no to mam 23 kilometry. Tak? Mamy to? W związku z czym 1 centymetr na mapie to 23 kilometry w terenie. Skala jest przeliczona. I załóżmy, że chcę sobie powędrować z Opola do Warszawy. Jak myślicie, jak ja to muszę zrobić? Zobaczcie, 1 centymetr na mapie to 23 kilometry. Biorę sobie przyrząd, linijkę i mierzę z Opola, ile mam do Warszawy. I słuchajcie, mam tutaj 12 centymetrów. Odkładam sobie mapę. Opole, Opole, Warszawa, Warszawa, 12 centymetrów. Jest taka odległość. To jak myślicie, co ja muszę zrobić? Zobaczcie, 1 centymetr to 23 kilometry. To 12 centymetrów? Znak zapytania. Czyli te 12 sobie mnożę razy 23 kilometry. Łatwo mamy, tak? Pamiętam, jak mnożymy? 10 razy 23 mam 230 plus 2 razy 23 mam 46. Kalkulatora nie musimy brać, prawda? Czyli mamy 276 kilometrów. Tak, nie więcej.
No a teraz o co chodzi z tymi podziałkami liczbowymi? Nie mam tutaj skali, ale mam podziałkę. I zobaczcie tak, z reguły te podziałki są tak wykonane, że tutaj te odległości są jednocentymetrowe, prawda? Na pewno na przyrodzie pani Wam też tłumaczyła. I słuchajcie, na co patrzymy, zobaczcie. 1 centymetr to mam 60 kilometrów. 1 centymetr to 60 kilometrów. Może być pytanie, w jakiej skali wykonany jest ten plan albo ta mapa. W związku z czym, żeby uzyskać tą skalę, czyli tą skalę liczbową, muszę tutaj mieć taką sytuację, że mam centymetry do centymetrów, a ja mam tutaj kilometry. Więc co muszę zrobić? Zamienić kilometry na centymetry i potem przechodzimy na skalę liczbową. 60 kilometrów, ile mamy metrów? Dokładamy 3 zera, czyli mamy 60 tysięcy metrów. A żeby przejść na centymetry, dodaję jeszcze 2 zera, czyli mam 6 milionów centymetrów. I teraz mogę zapisać sobie skalę liczbową, czyli 1 do 6 milionów. Zobaczcie. Nie jest to nic trudnego. Można do tego było od razu dodać 5 zer, tak? 60, raz, 2, 3, 4, 5 i już mamy w jakiej skali wykonaną mapę. Druga podziałka liczbowa. Załóżmy, że to dotyczy planu, niekoniecznie mapy. I co mamy? Że ten 1 centymetr to, zobaczcie jednostkę, 5 czego? Metrów. 1 centymetr to 5 metrów. Czyli co robimy, żeby uzyskać skalę liczbową? Teraz mamy mianowaną. Zamieniamy metry na centymetry, bo taką sytuację musimy mieć. 1 metr ma 100 centymetrów, więc zamieniamy, mamy 500 centymetrów. Mam centymetry do centymetry, mogę je usunąć, mam skalę liczbową 1 do 500. Czyli robimy to teraz na odwrót. Co to znaczy? 1 centymetr w terenie to 500 centymetrów w rzeczywistości. 1 centymetr 5 metrów. Słuchajcie, to co Wam przedstawiłam, to było typowo takie praktyczne rzeczy z mapą. Natomiast co byście mogli zrobić? Jeśli w domu macie jakiś plan miasta albo mapę Europy, to proszę sobie wybrać Dwa punkty, do których chcielibyście się udać, zobaczyć, w jakiej skali dana mapa lub dany plan jest zrobiony i przeliczyć, ile kilometrów jest to w rzeczywistości. Zobaczymy, komu się uda i potem proszę przesłać to zadanie albo w formie zdjęcia, albo na maila. To zadanie dla klasy czwartej. Natomiast zapraszam wszystkich do oglądania tego filmiku o skali. Może komuś akurat się przyda.